Witam Państwa bardzo serdecznie, tym razem sprzed kinokawiarni Stacja Falenica, konkretnie z peronu w kierunku Warszawy. Spośród tych, którzy do piątku na podany poniżej adres mailowy wyślą hasło, które pojawi się w materiale, zostanie rozlosowana podwójna wejściówka do naszego kina na dowolny seans. Wystarczy wysłać hasło na podany adres do piątku. W tym tygodniu mamy dwa świetne filmy i dwa bardzo różne filmy. Pierwszy to premierowe Powstanie Warszawskie, o którym już mówiliśmy w poprzednim odcinku. Tym razem będzie na seansach wieczornych i popołudniowych, i porannych. Bardzo serdecznie zapraszamy. Mieliśmy okazję już zobaczyć ten film i naprawdę robi niezwykłe wrażenie. Świetnie podłożony dźwięk, fajne dialogi, bardzo ciekawie się to ogląda, a też można się wczuć w atmosferę tamtych dni. Drugi film, dużo lżejszy, to Casanova po przejściach. Nowy film Johna Turturro, ale wydarzeniem związanym z tym filmem jest udział w nim w jednej z głównych ról Woody'ego Allena. Film bardzo allenowski w klimacie, w takim starym allenowskim klimacie, czyli komedia z pewnymi wątkami seksualnymi. Zwiastun jest świetny. Mam nadzieję, że film bardzo się Państwu spodoba.
Of course, I saw myself getting a small fee.
If you're a pimp, you gotta have a name.
I'll be Dan Bungo.
It's nice to meet you, Dan.
Maybe I should try your guy out first, alone. Just me and him. You do this often?
No, I mean...
So this is kind of a part-time thing.
You could say that.
She tipped you?
Mm-hmm.
You know, waitresses pool their tips and they split them. We got another customer, maybe more.
How?
Yeah, how, word of mouth. <laughs> God bless you, girls.
Is he tall?
Yeah.
I really think that I should try him. I like it rough. Sometimes I even like to be the man to strap on my gun.
Hmm?
Is he Jewish?
Jewish? Yeah.
So this is what you do? You bring magic to the lonely.
That's one way to put it.
He's shy, so I handle the dialogue.
He's shy. He doesn't look shy. You are flirting with me.
No.
Yes.
W związku z premierą tego filmu mamy wyjątkowe wydarzenie na stacji. Będzie to kolacja konesera. Tego dnia na naszej stacji będą tylko dwuosobowe stoliki udekorowane i w cenie biletu będzie też kolacja, trzydaniowa kolacja. Szczegóły na naszej stronie internetowej. Będzie się to odbywało w piątek, 9 maja, seanse o 18:30 i 21:00. Serdecznie zapraszamy, miejsc jest niewiele. A już w najbliższy czwartek, 8 maja, takie wydarzenie, które się u nas zadomowiło i ma stałe grono odbiorców, to Let's Swing, czyli koncert na żywo starego, dobrego jazzu tradycyjnego w wykonaniu Warsaw Dixielanders oraz nauka kroków podstawowych i animacja parkietu w wykonaniu duetu Shim Sham Warszawski Swing. Świetna impreza, dobra zabawa. Czwartek, 8 maja, godzina 20, bilety 10 zł. Hasło do konkursu, które trzeba wysłać, to Pociąg. Taki tytuł nosił pierwszy film, który żeśmy pokazali na stacji Falenica.